Wersow, awantura z Frizem. Analiza. Niestety Friz został zrugany przez internet, a wiecie, że ja zawsze obronię dobrych chłopaków.
O nie, Michu będzie dziarał.
Co dziarał?
Ten tatuaż.
Jaki miałeś czas?
On miał...
A czemu on do mnie zadzwonił w ogóle w, w końcu?
Stwierdziliśmy, że zadzwonimy może zawsze, a nie chcieliśmy się wstrzelić w okno, jak miałeś auto prowadzić na przykład.
O, wkurwiony.
Dobra, to nie mów mi, jaki miał czas, no to w ogóle nie mówcie mi tego.
Dobra, to nic nie mów, dobra.
Bez zepsuliście mi reakcję teraz. Ale
Zepsuliśmy reakcję. <laughs> Kurczę, upadek świata jest bliski. Szkoda tego Friza. Wiadomo, dużo kasy kręci, bo to jest jego biznes, ale w pewnym momencie tej twórczości w internecie łapiemy się. Mam nadzieję, że Karol się złapał i teraz może będzie z tego wychodził, ale czasem się łapiemy na tym, że czy naszym życiem jest ta twórczość i czy ona przejmuje nad nami władzę i czy to jest wszystko? Czy to życie jest, czy ta twórczość jest dodatkiem do naszego życia? No.
żeście to zrobili.
No ale żeś zrobił, no. Dobra.
Ja nic nie zrobiłem.
No i
Ale, ale kłótnia jest szczera. To jest właśnie, to pokazuje szczerość w tym związku i akurat to jest normalne. To, to jest normalna sprawa. Moim zdaniem to powinien, wiesz, zgasić kamerkę i tak weź wyłącz na chwilę. Kurwa! Wiesz, o co chodzi. Szef, nie? Szef! Niestety dochodzi do pewnych animozji w dzisiejszych czasach, że kobieta <laughs> może zwrócić uwagę facetowi. No, poczekajcie, muszę się przejść, bo mnie pokurwi, nie? No przecież to jest kurwa, jak tak może być? Rąbię drewno, żeby zbudować chatę z drewna. Łowi zwierzynę, żeby przynieść tą zwierzynę do tego domu, żeby kobieta mogła to ugotować. Ale jedyne co słyszy, kurwa, to tylko kurwa źle to, źle tamto, źle to. I facet potem jest taki, wkurwiający, nie? N- narasta w nim, wiesz o co chodzi? Narasta w nim ta presja. No ale oglądamy dalej.
dobra. Nie podsłuchuj.
I kazałaś odsłuch... Ja byłem wygłuszony i mi kazałeś słuchawki odciszyć. Żeby się dowiedzieć, że Michu przebiegł wolniej ode mnie, czego miałem nie wiedzieć, no.
Nie wiedziałam, że miałeś tego nie wiedzieć. Co się na mnie denerwujesz?
To wina jest
Dobrze, Wersow zaczyna widać, że pokazuje. Dokładnie, nie siedzi cicho, tylko zaczyna odpowiadać. Dobrze, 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 dobrze. Ja analizuję związek i to naprawdę nie jest nic złego. To właśnie tak, ma, tak wyglądają związki. Żebyście zrzucili kurwa klapki z oczu, tak to wygląda.
tego Malfoja, bo ci nie powiedział, że masz nie mówić.
I to jest szczere.
Powinieneś krzyczeć, nie mów, nie mów, nie mów!
No i widzisz, no i źle zrobiłaś, no. Taka robota. To nic, że się grało, że masz tutaj nagrane. Góra! Dobra, to zadzwonię za minutę. Tylko pierdziela wiśnie, że ci tak mówi. No. Czemu tak mówisz mu?
Tam.
Po pierwsze mi psujesz mu humor przed, przed koncertem, a po drugie niepotrzebnie tak powiedziałeś Kubie, bo specjalnie
Ej stary, jakby takie vlogi były cały czas, bym to oglądał, kurwa, bo to jest real, to jest real. Jakby takie nagrywali właśnie prawdziwe życie, a nie overreacting. O kurwa, Tesla! <laughs> No nie, to jest prawdziwe życie, to jest kurwa prawdziwe życie. Gorzkie, obrzydliwe i z odchylami psychicznymi. Dobrze, Werka, kurwa, zaczynasz mi się podobać, za chwilę chyba cię zacznę obserwować.
jest dzisiaj na moim koncercie.
Zobaczymy, co ten mały kutasiarz odpowie.
Mega się starał, żeby wszystko było.
Jedziesz z nią, mam nadzieję, że pokażesz kurwa kły lwie.
Specjalnie tą Do nich jechał, żeby zdążył.
Tak się starał, że mojej reakcji nie nagrał najważniejszej, na zakład.
Dobrze. Tak jest!
To on się starał. To jest jego wina, nie nagrywaj mnie teraz.
Dokładnie, kurwa! That's how poppin'! Tak jest, kurwa! Wyraz twarzy, real! Prawda, prawda! Chcę... No i to się żyje, to się, kurwa, wygląda życie, kurwa!
Hello.
Tu już cięcie, pewnie poszło, kurwa, wiesz.
Hello, hello. Jak
Kurwa, nie nagrywaj mnie, pięknie, pięknie. No i teraz ten vlog ma sens, stary, prawdziwe żyćko.
coś, to ja się teraz stresuję, że mi powiedziałeś, bo Karol jest zły.
No nic specjalnego się nie stało. Masz koncert zaraz i
Oho! Wypowiadanie słów, tak, nic specjalnego się nie stało, czyli przed każdym wypowiadanym zdaniem, wyrazem, przepraszam, waha się. Czy to nie jest ostatni jego wyraz wypowiedziany w pracy?
po prostu żyj tym, że masz koncert i tym się baw, nie?
Dobra, zadzwonię za minutę, muszę sobie powiedzieć sama, bo mi to...
Stary, to jak oni wychodzą po takich tekstach, to stary, Agnieszka tu nie powinna mieszkać już piętnastu lat. A czyli ogólnie spoko, nie? W sensie fajna, prawdziwa relacja jest pokazana, ale jak ona wychodzi po takich słowach... No amatorstwo. Amatorstwo, prawdziwa lwica, to by kurwa siadła tam jeszcze, wyciągła telefon i udawała, że się zajebiście bawi, nie? No ma, ma w piździe Karola. Przecież Karol to kurwa nawet płyty nie nagrał. Ja tu teraz tym wszystkim rządzę. Karol myśli, że sobie wziął jakiś kurwa gówniarzy zajebanych, a to ja tymczasem tym biznesem kurwa. Tak powinna zrobić prawdziwa lady. Ona oczywiście nią jest, tylko jeszcze nie ewoluowała od tego momentu. Tak, prawdziwa lwica by tam siedziała i mu jeszcze kurwa banie ryła.
Siemanko.
Wiecie, o czym gadam? Ty wyszła po to, żeby nie było gorzej chyba. Przecież kurwa tu nie jest źle, to jest prawdziwe życie, stary. Tu nic nie jest złego. Złe są udawane reakcje, udawane relacje. To jest kurwa złe, sztuczność. A to jest prawda. On się wkurwił, ona też i tyle, to jest prawda. Tu nie ma nic złego, gościu. Szcz- szczerość i prawda nie jest zła. Po prostu nauczono cię, że nie można być szczerym, trzeba lepiej być asertywnym, lepiej tego nie mów i tak dalej. Nie. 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 Szczerość jest piękna. To jest życie, jest piękne. Sztuczność jest B. Rozumiesz?
Niestety na koncercie w Poznaniu, ponieważ mieliśmy nagrywki na
Mam nadzieję, że wrócę, będą się jeszcze bić. Boże, ale ta dwuminutowa scena poruszyła mną.
kanał Ekipa. Wyszedł taki mały fuck up po drodze, że rozmawiałem z Werą i rozśpiewywałem ją i zapytała o coś związanego z,
Będą
Ale tu jeszcze będzie awantura jedna.
Człowiek!
z Werą.
Jest tak, jest taka...
Ej, coś było, że mu zwrócili uwagę.
Nie dało się przejechać.
Tak, dokładnie.
Dobra, kurwa.
Make-up z podpisywaniem, z włosami.
Nie chcę mi się już tego oglądać.
Wpadkach. Dwie wpadki zaliczyliśmy do...
Już zapowiedziała, że taka sama, już się włączyła muzyka na to, żeby Karol przed...
To? Ja się tylko bałem, że najpierw...
Ja myślałam, że to ja coś.
Nie.
Ale poważnie ludzie tak przekmieniają te koncerty, że oni tworzą jakieś specjalistyczne show, choreografię dla trzynastoletnich ludzi? Dzieci, przepraszam. Niesamowite to jest. Wydaje mi się, że to może być przerost formy nad treścią, albo po prostu ja jestem na tyle ograniczonym człowiekiem, że już nie... Nie czuję tego. Tak, Kizo robi próbę.
Północy.
Nie, no oczywiście muzyka, sztuka, to się sprzedaje, po prostu ludzie to lubią. To, są, to jest ładunek emocjonalny. Niekoniecznie ktoś przychodzi dla dobrej muzyki, po prostu ktoś e, czuje się dobrze, kiedy Weros, Wersow śpiewa, albo ktoś widzi Wersow, ma z nią dobre skojarzenia. Czy tam z Frizem i to jest po prostu wielki proces psychologiczny. To nie jest tylko, że nutka i tupanie nóżką, ale może ktoś sobie więcej tam produkuje w głowie tych endorfin i tych wszystkich pozytywnych emocji. Z tym, że ja mam to po prostu w chuju. Idziemy dalej. Zobaczmy, co nam zaserwuje internet jeszcze. O, Wersow.
To ogólnie brzmi jak jakaś bzdura, po prostu.
No wiem, dlatego gasimy. <laughs> No macie coś czy nie, kurwiszony, pomóżcie. Szymon jakaś cipcia? Nie no, seksualizacja, odejdźmy w bok.
Włoska pizza na Times Square, w majówkę, w piękną pogodę. Co może być lepszego?
No może być, kurwa, spotkanie z gangiem i zajebanie żołądkowe gorzkiem z Chizim, Frankim, Czołem, kurwa i Jedim. I się eko popluło. Aha, sprawdź to. Właśnie tak. Właśnie jedzie przez Nowy Jork Porszak. Opierdoliłem dorsza, żołądkowa gorzka. Twoja stara jest gorsza od mojej. Wypluwam naboje. Twój stary, kurwa, jest koniem. Kogoś jeszcze nic nie powiedziałem, ja już mam bekę troszeczkę, nie wiem dlaczego.
O skunksie, który robi minetę? Patrzcie. Jest laska, co kupiła se skunksa i on zajebiście robi minetę, nie? I tam pochwaliła się koleżance. <laughs> Pochwaliła się koleżance, że ma kurwa takiego zajebistego skunksa, który tak kurwa robi minetę, że nawet jej, jej Marek to wymięka po prostu. Wymięka kurwa, nie? I ta koleżanka tak patrzy na nią i mówi, kurwa, ale to co? Przecież to jest skunks.
Dokąd tupta nocą jest?
To co to?
Czekaj, bo zjebałeś, nie wybijaj mnie z rytmu.
To co to? Nie śmierdzi? A ona mówi, a dwa dni żygał, ale już się przyzwyczaił.
Że, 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 że pizda śmierdzi, nie skuks. Nie no, Peter, kurwa. Ale on to powiedział w taki sposób. No to jest to, to jest dobry kawał, nie? Eee, no kurwa, te memy już z, z lewym nie są śmieszne w ogóle.
Weź wam
O, pierwszy na fentylu. Polacy. A ten fenatyl cały to jest chyba, to się podaje ludziom jak ma...
Ale że jak ty na sneakersa siadasz.
No tak, tak, ale serio, bez beki, no.
No weź sobie takiego twardego batona, zjedz, no zęby, to nic się kurwa nie, wiesz, i nawet smaku nie czujesz, ta czekolada się nie rozpuszcza, bo ślina nie jest aż tak ciepło, nie jest tak ciepło w ustach, a jak ten Snickers będzie tak delikatnie, nie mówię, że roztopiony, ale taki już, że jak dotkniesz go palcem, to możesz go wcisnąć lekko. To znaczy, że jest taki cieplutki, no i go jesz. Kurwa, no nie udawajcie, że ja pierdolę, że nie wiecie, o czym gadam. Mniejsza z tym, ten fenylaftylen, kurwa, cały to jest do podawania na głupiego Jasia ludziom, nie? Żeby... Tak, ale wiesz, to, to nie jest tak, że ktoś sobie, o, wymyślmy uzależniający narkotyk, tylko te wszystkie narkotyki to są rzeczy pewnie z medycyny, żeby cię, wiesz, totalnie znieczulić, jak na przykład ci wycinają, kurwa, z kolana coś. Wiesz, o co chodzi? To <laughs> ludzie nie wymyślili narkotyku, żeby być naćpanym, tylko żeby wyrwać sobie zęba, żeby nie bolało. A potem jak już ząb był wyrwany, to mówi tak, kurwa, ale jeszcze mam fazę zajebistą. Tak to powstało. Wiesz, pistolet nie wymyślił garnuch, kurwa, z Harlemu. Tylko pewnie jakiś Niemiec, żeby, kurwa, nas pokonać, czy tam gdzieś tam dalej. <laughs> Na pewno garnuchy z Harlemu pili lean, tak. Hej, kurwa, może wymyślimy Glocka i będziemy napierdalać do innych. Damn, bro! Wszystko jest przypadkiem wymyślone, no. No ale tak czy tak, ten fenala, fenelaftyn cały to nie jest właśnie taki lek, co się podaje ludziom przed jakimiś ciężkimi operacjami, żeby na przykład właśnie być, spać, jak ci operują? Okej, jest oświadczenie do wszystkich pracowników uniwersyteckich, celebrytów i polityków. Od teraz możecie lajkować moje wpisy i komentarze bez obaw. Właśnie, o co z tym chodzi, że już nie, nie widać, co ktoś polajkował. Ja w ogóle mało akurat lajkowałem na Twitterze, ale lajkowałem i dla mnie to jest jakby coś takiego, że jak ja to polajkuję, to wiem, że ktoś, kto mnie tam obserwuje na Twitterze, to zobaczy to i właśnie dam mu jakby taką informację, że też tym się interesuje, o, na przykład to mi się podoba, nie? I teraz ta osoba nie wie, co mi się podoba. To jak ja mogę być teraz, kurwa, influencerem? Cztery reklamy w ciągu pięciu minut, no na reklamach zarabiam, no kurwa mać, przychodzisz tutaj, myślisz, że no tak się zarabia na tych reklamach, no. No kurwa. O Boże, mi przypomniałeś, ty, ja pierdolę. A co macie na fryzury, kurwa, zobacz. Patrz. Po prostu się, wiesz, przyjebaliście, no przyjebaliście się, kurwa, co człowiek pokaże wam zajebistego, to się przypierdalacie. Przecież na ulicy jakbyś mnie spotkał, to byś mi, kurwa, nic nie powiedział. No zobacz, kurwa, tego bydlaka. Powiedziałbyś coś do mnie? W tych, kurwa, leginsach, kurwa, różowych świętego Mikołaja, kurwa. Bym ci, kurwa, wyjebał z wora z prezentami, by się skończyło. No taka jest prawda, no kurwa, no powiedz im, Hekster, no powiedz im, powiedz im, kurwa, jak na mieście ludzie do mnie, no nie podejdą nawet, kurwa, głowa w dół i szuka, kurwa, złotówki na ziemi.